Hej, cześć, siemano ludziska, nazywam się SovereiGn, a to jest kolejny odcinek cotygodniowego przeglądu warsztatu Steam. Mam dla was, moi drodzy widzowie, bardzo fajn-, fajną wiadomość, gdyż organizujemy pierwszy konkurs na kanale PlayerFriends z okazji pięćdziesięciu subskrypcji oraz stu pięćdziesięciu członków na grupie PlayerFriends, o właśnie tu. Nagrodami będą czapki do Team Fortressa dwójki. O ile pamiętam, będzie pięć czapek i jedno kuriozum. Wyniki będziemy ogłasza-, ogłaszać, yy, za tydzień. Albo na-, nakręcę odrębny odcinek, albo będzie w następnym cotygodniu, cotygodniowym przeglądzie warsztatu Steam. Nie wiem, to się jeszcze zobaczy. Tak czy siak, aby wziąć udział w konkursie, należy subskrybować kanał, polajkować filmik, dodać wszystkich znajomych, albo przynajmniej część znajomych do tej grupy oraz trzeba napisać komentarz pod filmem biorę udział. Oczywiście wymagania muszą być takie. Trzeba mieć Steama i trzeba mieć Team Fortressa. To, trudne to to nie jest. No, a teraz wracając do naszego przeglądu. Dzisiaj przyjrzymy znowu warsztat Counter-Strike'a. Ciekaw jestem, jakie dzisiaj znowu będziemy mieli. Dobrze, pierwszym naszym skinem do przeglądu będzie Tec dziewięć Caspian Breeze. Od razu wam powiem, to jest fajny skin. Mało jest fajnych skinów do tego Teka. Nie wiem jak wy, ale jego ocenię na osiem i pół na dziesięć. Z grubej rury na sam początek. Drugim naszym będzie chyba nawet tego samego twórcy. U S P Caspian Breeze. Do U S P K też jest mało fajnych skinów, ale no cóż, jako że to byłby część, byłaby część do kolekcji wraz z tamtym tekiem, to takie siedem na dziesięć. Następnym skinem jest M cztery A cztery White Death. Fajnie to wszystko wygląda, jest tak niby... Straciłem słowo. Niby proste, a jednocześnie tak zaawansowane. Fajnie wygląda ta czaszka. Ogólnie te takie złączenie, ten biały z cz-, z czarnym i niebieskim, tak fajnie się złączyło.
Constantly blowing my street cred right out the window.
Gratki dla autora.
I don't give a fucking who cares.
Daję mu osiem na dziesięć.
Baltimore, D C, Philly, Virginia.
five seven Pixel Art.
<laughs> Every, every uh, city I can mention. Those are the only four I know. Was that four or three? Freestyle Friday twenty-sixth, July twenty-third.
Jak się tak przyjrzeć, to naprawdę to są takie fajne piksele.
Hope everyone's doing well. Black Paisley. Sleep well.
Hmm, hmm, hmm. Niebieski z różowym. To mi przypomina taką jedną fajną grę na telefon. A jeszcze tutaj jest nawet przy ładowaniu jest, y, C S G O znaczek. No to fajnie. Tutaj daję plusa, więc siedem i pół na dziesięć. Co z tymi sk-, skinami? Cały czas dobre są. Aha, czyli teraz są te naklejki. Lata siedemdziesiąte. A może... Może pięćdziesiąte. <laughs> Nie jestem pewien. Nie żyłem w tych czasach, ale mi się wydaje, że lata pięćdziesiąte. Naklejki niby fajnie to wygląda. Foliowane, zwykłe, paper. Niby naklejki, a jednak ciekawie by to wyglądało. Zwłaszcza jakby taki wziąć i albo na rączce sobie przykleić. Nie wiem. Takie tam sześć na dziesięć. Mam nadzieję, że to będzie uczciwa ofer-, ocena, oferta. five seven Classic. Fajnie to wygląda. To takie niby trzy D, taki trój-, trójwymiar. Hmm, hmm, hmm. Mi się podoba. siedem na dziesięć. Flip Knife Blue Lagoon. No niestety tutaj nie mamy zbyt dużego, e, sposobu, aby obejrzeć ten nóż, dlatego przejdziemy dalej. Jakiś dodatkowy wezmę. No i bierzemy pierwszy, lepszy. Dual Berettas Hawkeye. To mi wygląda taki styl. Takich trochę Transformersów, taki... Naprawdę to fajnie wygląda. Hawkeye. Naprawdę się typek, który napracował. osiem i pół na dziesięć. No i tutaj skończymy nasz cotygodniowy przegląd warsztatu Steam. I nasza formułka. Lajkujcie, subskrybujcie, oglądajcie, polecajcie. Do następnego tygodnia. I fajnie było, jakbyście wzięli udział w naszym konkursie. Do następnego tygodnia. Cześć!